Witajcie, z tej strony DarkSirNobody, a to jest kolejny odcinek z cyklu Forgotten World. Niestety, jako że Pati nie ma, nie pojawiła się, nie odezwała się, no a ja obiecałem, że odcinek się pojawi, to będę kontynuować serię sam, no niestety Pati z nami nie ma.
Dark? O czym ty mówisz?
<laughs> Tak, tak, cześć Pati! Wreszcie żeś się pojawiła.
Cześć! <laughs> Przepraszam.
<laughs> No dobra, dobra.
Trzy miesiące nie było.
Gdzie ty byłaś?
Trzy miesiące.
Gdzie ty byłaś?
A nie mogę.
Pół roku!
Jakie pół roku?
Człowieku, kobieto! Dobra, dobra, dobra. Jeden odcinek to żeśmy nagrali po dwóch i pół miesiąca.
Dobra, dobra, pół roku, no niech będzie.
No.
<laughs>
Tak, tak.
A nie mogę powiedzieć, gdzie byłam. To jest jakieś ściśle tajne i w ogóle, nie wiem, sprawy państwowe.
No. Tak. Więc yy, strasznie długo nas tu nie było.
<laughs> Ogólnie jest też tak, że serwer jest postawiony na nowo, więc nie mamy tamtych itemów z tamtego serwera, więc jak widzicie, mamy takie swoje, które myślimy, że możemy wziąć. Nie jesteśmy pewni, ale chyba mieliśmy trochę metalowych, boże metalowych, żelaznych narzędzi, kilka kamiennych, jedzonko chyba też możemy mieć, a reszta jest w magazynie, który jest pod domkiem.
Tak. Trochę tak. Możemy, możemy.
Tak.
Aha, owszem. I co w zasadzie planujemy zrobić w tym odcinku?
W tym odcinku tak, mamy iść na żelazną dżunglę i ściąć tam jakieś drzewka, tak?
Bo tak. Tak, z tego co pamiętam, trzy, żelaz, trzy żelazne drzewa.
Trzy, tak.
Au, kurde, znowu tu wpadłem. O co chodzi?
Trzy, I teraz tak, jeszcze możemy... Nie, tego nie możemy zrobić. Yy... To jest potem trudno, bo tak, osiodłaj świnie, to nam blokuje całego hodowcę.
Czego nie możemy?
Yy, a musimy siodło znaleźć. Zbuduj fabrykę śniegu nie możemy, bo w hodowcy dopiero na levelu piątym jest ulep bałwana. Jeszcze możemy ewentualnie robić te questy z kolekcjonerem.
Mhm.
I na przykład stwórz cztery wagoniki. Nie wiem, jak się tworzy wagoniki.
E, tak jak hełm, tylko odwrócony.
Aha. Takie małe?
E, tak.
Znaczy się małe, aha. No tak, dobra.
Normalny hełm. Aaaa!
<laughs>
Ktoś tu domku nie oświetlił i to na pewno nie ja.
No na pewno nie ty, tak.
<laughs> Oczywiście, że nie ja. Kurczę, biedne, biedna podłoga nasza. I chyba...
To jest mój pokój.
O!
To jest mój pokój.
Cześć pokoju Pati.
No nie. <laughs>
Nie no, trzeba tu jeszcze bardziej oświetlić. Dlaczego kurczę tu jest ciemno i od kiedy i w ogóle co się stało?
A ja tu mam jasno. Denerwują mnie te białe kropeczki, no. Wszędzie są.
Teraz już nie będzie ciemno.
W ogóle odkryłam fajną rzecz w Optifine. Masz Optifine'a wgranego?
Nope.
Coś wam pokażę, patrzcie. Opcje, ustawienia graficzne i... O, nie ma tego. <laughs> Gdzie to jest?
<laughs>
Ale to tu było i to się nazywa... Aha, jest. Super Secret Settings. Patrzcie.
Wiesz co, to nie jest kwestia Opti- Optifine'a.
Nie?
Nie, to jest normalne ustawienie teraz.
O, ale to jest fajne.
Tak. No wiem.
Oj, coś zmieniłam. Chcecie takiego Minecrafta może?
<laughs>
Fajny jest. Dark, pokaż się, gdzie jesteś? Nie, dobra, bierzemy się do roboty, bo... Ale muszę zmienić te ustawienia. Chociaż wygląda to całkiem fajnie.
Tak, trzeba, trzeba poprawić e, tam, co się rozwaliło.
Tak, a jak można wrócić do starych ustawień?
Klikasz, klikasz, klikasz cały czas, aż, aż się samo naprawi.
Chyba się poprawiło. Po jednym razie. Tak mi się przynajmniej wydaje.
O.
Dobra, e, ja potrzebuję przede wszystkim coś, po czym mogę chodzić.
Okej, wełna, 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 jeszcze wełna.
Sobie wezmę bruk. Dużo bruku.
Ja mam też trochę bruku.
E, jedzonko mam.
Nie jakoś dużo, ale...
Wszystko mam. Dobra. Ale to fajnie zrobić ten magazyn.
Dziękować.
Proszę.
Dziękować. Eee, fail. <laughs> No kurczę, nie widać, że to nie są deski.
<laughs> Ja dalej jestem zachwycona twoimi deskami.
Dziękować.
Dobra, idziemy na tą wysepkę z żelaznymi drzewkami.
Tak, żelazne drzewka. Super, pójdziemy tam, tylko naprawię ci sufit w pokoju.
I powiedz mi jeszcze raz... Okej, i powiedz mi jeszcze raz, gdzie to jest, bo ja dalej nie za bardzo ogarniam, ale widzę cmentarz. I tam jest skrzynka nad cmentarzem. I tam być siodło.
Tam to jest, powiem ci już, powiem ci tu, to już, że to jest za naszą, y, tym, za wysepką spawnową.
No, gdzieś tak. A możemy tam iść? Czy nie za bardzo? Czy to jest dopiero w jakimś zadaniu?
E, jeszcze raz.
E, możemy tam iść na ten cmentarz? Czy to jest dopiero w jakimś zadaniu?
E, czekaj, e, tak jakiekolwiek obrazy w jakichkolwiek miejscach, żeby się ich pozbyć. E, cmentarz jest, e, gdzie to jest? Wojownik, czy to jest budowniczy, czy to jest... Okradnij cmentarz to jest w kolekcjonerze.
Tak, to możemy tam iść.
Możemy.
Może chodźmy tam, co?
Okej. Jestem za.
Okej. Okay. Mostek trzeba zrobić stąd, czy z dołu? Z dołu. Czyli się trzeba cofnąć. Mi się zawsze wydawało, że myśmy byli na tej żelaznej dżungli. W tej żelaznej dżungli.
Nie, to nie jest żelazna dżungla. Tam dalej jest żelazna dżungla. O, widzisz, tam za e, wysepką z tymi krówkami e, grzybowymi. O tam.
A... No tak mi się nie render. A czekaj.
Ej, lol?
Co?
Spadający z góry golem.
Gdzie masz golema?
E, nie, bo to jest e, błąd e, grafiki u mnie.
Aha.
E, nie wiem, czemu tu poszłam, ale muszę iść po wiaderko z wodą. Masz może, czy nie masz?
Nie, nie mam. Jezu, nie strasz mnie, facet!
Znowu mi jedzonko spadło, jestem jestem cały czas głodna.
Teraz cały czas się robisz głodna. W ogóle tutaj są jakie ustawienie... Jakie są ustawienia odnośnie tego poziomu trudności?
Tu jest chyba easy ustawione.
Aha. To have no idea, dlaczego tak szybko spada głód. Mojang się bawił.
Mhm. Nie, to jest na stówę easy, bo... Jedynka to jest easy, nie?
Jedynka to jest easy.
No, to musi być easy. Tu są rzeczy, które mieliśmy zebrać. A, F P S-y. A gdzie będą wiaderka z wodą? W której skrzynce?
Wiaderka z wodą, czekaj. Chyba... Chyba... Nie wiem.
<laughs> Chyba nie wiesz, tak? A w tamtych skrzynkach?
Czekaj, może w narzędziach? Nie.
Tu są puste skrzynki.
Tutaj, tu są puste.
Tam też nie.
Tutaj też nie ma.
Co my wiaderek nie mamy?
Have no idea, co ja zrobię. Have no idea, co, gdzie są wiaderka.
O, a mamy jeszcze żelazo?
Mamy. Zrobić jedno?
Zrób, zrób dwa może, co? Jedno mi dasz.
Dobra. Cią, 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 cią. Proszę.
Dziękuję. O, my tu lawę mamy. O.
No.
Dobra, wodę chyba sobie u góry mogę nabrać tylko. Mam trzy skóry. Tego obrazka tu nie było. Zmieniłeś obrazy znowu?
Nie, creeper wybuchł, to musiałem gdzieś postawić, żeby nie trzymać w łapie.
Ale w sensie, że zmieniłeś w paczce swojej?
E, nie. Są cały czas takie same.
Nie pamiętam tego z motylem.
Były.
Pamiętam go. Dobra, to...
Był. Ale wiesz co? Będzie trzeba poprawić, bo tutaj yy, coś się takiego stało.
Gdzie jesteś?
Przy domku dalej. Ej.
No jestem.
Ej. O.
Co się stało?
No widzisz?
Nie.
Ten słup się przestawiły te drewienka.
Boże, nawet nie widzę tego. <laughs> Dobra, to potem.
Dobra, nieważne. To potem.
Potem. Dobra, idziemy stąd.
Potem. Czy z dołu?
No to już niżej nie ma.
Z dołu? Nie, jest! Z tamtej strony. Czekaj, chodź, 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 chodź.
Piętra niżej nie mamy już. Ale to ja stamtąd mam cisnąć tam?
Jest!
Tam jest...
Hmm.
Ale mi zlagowało. Tam jest tylko mostek do tej jednej wyspy, do Sphere of Wisdom bodajże. I to wszystko.
E, no to możemy stąd i robić.
My musimy stąd.
To czekaj, tak. No to wygląda.
No, dobra. A Jezu, przestraszyłem się, myślałam, że spadnę zaraz.
Przepraszam.
<laughs> To czekaj, bo to ma być równo. Moment. E, tu i jeszcze jeden klocek.
Czyli to musi być...
No ile jest ten? Raz, dwa. Dobra, to stąd. A to możesz z drugiej strony ewentualnie robić. Chociaż to i tak nie ma na razie sensu, bo i tak potem trzeba będzie zburzyć połowę.
Nie.
Tak, żebyś schod zrobił.
A, tak, no tak, schodki. Dobra, to ja nie robię.
Okej.
Skoro już tam pocisnęłaś z tym kamieniem, no to, to ja sobie popatrzę, jak kobieta pracuje.
Dzięki!
<laughs>
Prawdziwy dżentelmen. <laughs>
Wiadomo.
Daleko jeszcze?
Au, jeszcze trochę.
Nienawidzę mojego komputera, nienawidzę go.
Jeszcze?
Jeszcze. A, nie, czekaj, skrzynka jest tutaj. Najpierw idę do skrzynki.
No tak, skrzynka ważna jest.
No. To ja idę do skrzynki. Masz kota?
Tak, mam kota, który właśnie chce się wydostać. Gdzie ty masz tę skrzynię?
No tu jest.
A, w sensie te, na, na, na tym kleju. Kurde, kleju. Tak, kleju. Czekaj, wypuszczę kota.
Okej. Trafiłam w ogóle w tą wyspę, czy nie za bardzo? Oj. I co my tu mamy? Wow, diamentowa łopatka.
Wow, ej, ale tam powinno być, powinno być wie- jeszcze więcej tych skrzynek.
Um, może trzeba kopać, ale ja tu żadnej... O, ale tu można łatwo spaść. A tu nie, tu nie więcej. Boże, nie wiem się wysłowić dzisiaj. Ja tu więcej skrzynek nie widzę.
Nie?
Nie.
Powinno być więcej.
Ale nie ma.
Powinny być... No dobra, to może, może nie ma.
Chyba że trzeba kopać, ale...
Coś mi się widzi, że to powinno być więcej.
To ja mogę pokopać trochę. Ty tam możesz spróbować na ten cmentarz się dostać. Padłeś. Tak, spokojnie.
Nie, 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 nie. Nie spadłem.
<laughs>
Ale niewiele brakowało. Ty, wiesz co, tam jest full of monsters, także nie wiem, czy się wybierzemy tam akurat teraz.
Może się zdrzemniemy? O Jezu, ja się muszę teraz na górę dostać.
Może.
Ile się założymy, że spadnę?
<laughs>
Ja ostatnio odkryłam, że jestem antytalenciem, jeśli chodzi o, chodzi o się po wodzie, naprawdę.
Wpływanie. O.
Ja potrafię z każdej możliwej odległości. <gasps> Udało mi się.
Udało ci się, jaj.
No nie, F P S.
Mm.
Uuu, dobrze, że stamtąd poszłam. Spanowało się tam teraz trzy, trzy szkieletki i coś jeszcze.
Mówiłem.
Zombiak.
Mówiłem.
Zombiacyk.
Dobrze.
Raczej tam teraz to chodź drzemie.
Tam, tak. Trzeba jej się zdrzemnąć.
Gdzie były łóżka? Ja się do mojego pokoju nie, bo nie dostanę teraz. Nie dostanę się.
Dlaczego?
Naprawiłeś sufit?
Dostaniesz się. Tak. Sufit został naprawiony.
No to okej.
Przynajmniej od dołu. Nie wiem, jak to wygląda na górze.
Ten balon też tam można iść, czy też to w jakimś zadaniu jest?
E, gdzie?
Na balon.
Na balon? Mm, chwila, to może jest w podróżniku. Podróżnik. E, nie, można iść chyba.
Tak? Też się możemy przejść, a co tam?
Zbuduj mu grinder, to nie filozof, górnik, zdobywca.
Kładzie.
O, moment. Jeszcze pięć minut.
<laughs> No nie ma tego nigdzie.
Fabryka śniegu. No nie ma, więc chyba możemy się udać.
Czekaj. Muszę coś zobaczyć.
Czekam.
Muzyka i dźwięk. Dobra, jest dobrze. Już się bałam, że nie wyłączyłam dźwięków z gry i że będzie zamiast mnie słychać wszystkie możliwe inne rzeczy.
Oczekuję. O, to by było przykre.
No, byłoby.
Tak Pati nie słyszeć.
<laughs> Dobra, możemy iść.
Zamknęłaś mi drzwi przed nosem.
<laughs> Przepraszam.
Widzisz, jak to mi spłoszyło twarz?
Nie chciałam, żeby przeciąg był, no.
Dobra, dobra.
Jejku, jejku. Jaki ja oburzony jestem.
<laughs>
Dobra.
Chyba możemy już tam skoczyć sobie.
Będę pierwsza. A wiesz, że ja bym jeszcze poszła? <laughs> Widzisz ten taki coś z lodu tam?
Gdzie? Tak, skrzynka.
I tam jest skrzynka.
Tak.
Też się można przejść. No idę czy nie idę? Tam nie ma żadnych mobków. Jest e, Enderman.
Enderman. Eee, to wystarczy na niego.
To nie sądzisz, że będziesz szybciej niż ja.
Uważaj!
<laughs>
Eee, creepery są, uważaj!
Spawner, spawner, spawner pająków.
Ale jest jasno, kobieto.
Aha, tak.
Ale uważaj na creepery.
Gdzie są?
Tu.
<laughs> Dark, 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 dark. <laughs> Buchci.
Dobra. Ale tam od tyłu leci, są na ciebie inne.
E, zabiłam go, ale jeden tu jeszcze idzie.
Jeszcze tu jed-, jeden idzie, tak. Trzeba go zabić.
Pająk Ryszard. <laughs> Był dobrym przyjacielem. I tu jest skrzynka, i tu jest dużo nici, to ja je wezmę.
O!
I pajęczyna.
Oczy Endermanów.
I tu jest grzybnia. Nie wiem po co, ale okej. szesnaście czerwonego proszku, jedna lampa i trzy czerwone pochodnie.
Jan Gruby.
Jan Kowalski był masażem, sam stał się mielonką. Masażem?
Masażem. Cho-, że, myślę, że chodzi o kogoś takiego, kto robi te.
Aha, no tak. No,
Pati?
tak.
Pati!
Czekaj, czekaj.
Pati!
No.
Patrz, co znalazłem w grubym Janku. Znaczy, dobrze, to <laughs> źle brzmi.
To nie brzmiało dobrze.
To nie brzmiało dobrze.
Dobra.
Ja tam nie idę.
Co?
Tylko że kurczę tam...
Złoty miecz, żelazny hełm i strzały. Cały stak. I łuk. Łuk jest mój. <laughs> Dark, chcesz może zbroję całą z... z, z... Gdzie ty jesteś?
E, ja próbuję... A! Nie, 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 spadaj, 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 spadaj.
Znalazłeś to? Aha. Chcesz całą zbroję z tego, ze skóry czy nie?
E, mamy już, ale mogę chcieć i tak.
To ja ci ją zostawię w tej skrzynce, bo ja już nie mam miejsca w ekwipunku. W ogóle w sumie nie wiem, czy...
Dobrze.
Ile szmaragdów?
Diamento!
Mam diament.
Uuu, diamentowa zbroja. Uuu.
Cała?
Znaczy nie, tylko, tylko wiesz, tylko spod. Przepraszam cię na chwilę.
Dobrze.
Halo?
No, super.
Ej, bo tutaj endermany na mnie warczą.
Joj.
Tak, także wracamy po krótkim cięciu. I gdzie jesteś, Pati?
Ja już jestem u góry. Ja już tam pozałatwiałam wszystkie rzeczy, pozabierałam wszystko i teraz tak myślę, że skieruję się do...
A.
W ogóle nie wiem, czy jest sens robienia mostu na, tę, na tą wyspę. Ona nie jest chyba jakoś bardzo ważna.
Nie, raczej nie.
No, to nie ma sensu. A ja pójdę teraz po tą... Oj, skończył się kamień. Jezu, myślałam, że spadnę. E, pójdę teraz po tą skrzynkę, która jest w tym czymś.
O.
Ja chcę w ogóle to siodło znaleźć, bo ono nam blokuje cały dostęp do hodowcy.
Dokładnie.
Przecież mamy potem zbuduj miejsce, ale to tak możemy zrobić, zbudować miejsce, w którym mogą żyć nietoperze, bo to jest z poziomu trzeciego, więc to można ogarnąć.
No owszem. Dobra, ja już wypłynąłem.
Hmm. Lag.
Ej. Prawie się utopiłem? Pati, fajne masz, e, jak to się nazywa? Bolerko?
Bolerko?
<laughs> Tak, bolerko z...
A nie jest to za długie na bolerko?
No w sumie, nie wiem, bo ty się tak schyliłaś i układasz te, wiesz.
Mhm, dobra.
Także nie wiem.
<laughs>
Nie wiem, czy to nie jest za długie.
Powiedzmy, że wszystko zrozumiałam.
No.
A co to jest to pode mną, co tam jeszcze jest? To po mojej prawej, po twojej lewej?
Co łuska netheru? To znaczy endu, przepraszam. To żółte.
Tak? Nie. O.
A tam to nie wiem. To chyba będę, będę musiał tam też pójść. Kurczę, ale się dziś dziwnych mostków narobi.
No. Ale nawet nie trzeba ich likwidować, one mogą stanowić tam drogę dostępu do większości rzeczy.
No. Mm. Ale brzydkie.
Ojejku. <laughs>
<laughs>
Tak, Pati, normalnie geniusz jesteś. Nie mam kilofa, wyrzuciłam gdzieś swój kilof i muszę teraz kamień zbijać besztykiem.
To wiesz co, to ja ci pomogę. Chyba że sobie radzisz.
No, poradziłam sobie, tylko ta woda.
No.
Napierśnik kolczasty chcesz?
Jasne.
Hmm.
Kurczę, a jaka woda leci.
Dobra, masz napierśnik. Przepraszam za śpiewanie, mam ostatnio jakiś taki nastrój.
Jasne.
W ogóle fajny ten napierśnik zrobiłeś. <laughs>
Dziękuję, jeszcze reszty nie zrobiłem, bo nie miałem kiedy. Lecimy?
I...
Wii.
A się nas zwiedzamy dzisiaj?
Wii. <laughs>
Dark, uważaj.
A, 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 a. Jak ci się podoba szkielet?
Czy masz? Nie zwróciłam na niego uwagi, bo go zabiłeś.
O.
Czy masz może kilo lagi?
Mam. O.
Jak chcecie zobaczyć niezlagowaną wersję, zapraszam do Darka. Co tu pisze?
Tak jest, ja nie mam lagów.
E, pan Dynia przestał mrugać, więc chyba umarł.
Tak.
Aha, czekaj, to jest grób. Dark, rozwal.
Tak, to jest grób. <laughs> O, pan Dynia.
Pośmiej się, bo nie mogę kliknąć.
Pati?
Wyglądasz przerażająco. Ale śmiesznie zarazem.
<laughs>
W ogóle, Dark, takie standardowe pytanie.
Tak.
Jakie jest standardowe moje pytanie zawsze?
Ile nagrywamy?
Tak. <laughs>
E, to będzie dwadzieścia dwie minuty około. dwadzieścia minut powiedzmy.
Jest kiedy idziemy, nie?
No. O, płynę, płynę, płynę. O, dobra.
Byś mnie rzucił.
Żyję. <laughs>
<laughs>
Uważaj, klipa, klipa, klipa. Spadaj, koleś! Rozwalił nam dostęp. Uważaj! Pati! Co ty tam miałaś?
Dasz radę mnie tak w miarę szybko do siebie tepnąć? <laughs>
Aha. T P jeden dziewięć zero jeden.
No.
O, no jak to się nie wyszukało? Patrycja.
Bo jeszcze mnie nie ma. Poczekaj, jak się zaloguję, to klikniesz.
A. Okej.
Enter.
Trzy.
Wpisałeś?
No.
Trzy. Ale od razu mam półtora serduszka i spada.
Dobrze.
Trzy, cztery. Nie, czekaj.
O kurde!
<laughs> Zawiesiło się jeszcze raz. Trzy, cztery.
Jak tylko się pojawi napis... O! O kurde, no! A ja nie mam po prostu miejsca w inwentory już.
Gdzie ja jestem? W?
I się roz... pięknie rozwaliłaś.
T P, Patrycja. Wiem, że oszukujemy. Ja wiem, że my oszukujemy. Ale trudno. Wszystko poleciało?
Spadaj, krowa. E, część jest jeszcze na mostku.
To czemu nie wziąłeś?
No bo nie mam miejsca w inwentory, muszę lecieć do magazynu, to zrzucić wszystko i lecieć z powrotem.
No, część jest na mostku. Mhm.
Co? Część jest na tym małym mostku.
<laughs>
To może trochę potrwać. <laughs>
Tak, to może trochę potrwać.
I na ile hitów leci zombiak z ręki?
Eee, no idea?
Chyba dużo, nie?
dwadzieścia kliknięć.
Serio?
No pół, pół serduszka zabierasz jednym kliknięciem, no nie?
A. Bu, dobra. <laughs> To to miałam diament.
Chyba coś diaksowego wzię wziąłem, to znaczy na pewno mam...
Dobra, czemu ja mam teraz przy sobie swój żelazny kilof? Gdzie ja go włożyłam wcześniej?
Nie wiem. Wzięłaś już?
Gdzie idziesz?
Nie wiem. Wiesz, ja mam trochę ograniczony widok.
Czemu? Aha, tak. To zdejmij to z głowy.
Nie!
To zdejmij.
Wyglądam kozacko.
No, bardzo.
<laughs>
Dobra, e, mamy załatwione to. Dobra, trzeba iść na tą, tą dżunglę. Do tej dżungli.
Myślę, że jeszcze w tym odcinku, bo jest już dwadzieścia trzy minuty.
To nie zrobili prawie dzisiaj. Jesteś pewien, że już tyle minęło?
Tak.
Na pewno?
Na pewno. Taki, taki dziwny odcinek.
Serio? Żebyśmy nic nie zrobili.
No tak, przed cięciem było osiemnaście minut. Chyba że kwestia tego, że na, zacząłem nagrywanie jakieś dwie minuty wcześniej, no to powiedzmy, że piętnaście, no nie. Teraz siedem minut, plus dwa powiedzmy po cięciu. To znaczy minus dwa.
Coś tu lata, krowa.
Coś tu lata, krówka.
Mm, no to wszystko.
Krówko, krówko. Dobra, możemy jeszcze kilka minut, kurczę, au. Gdzie się poleje?
Ale co, co robić?
Słucham?
To możemy iść na przykład, balon się na razie nie dostaniemy. A tam były jeszcze jakieś wyspy ciekawe, sobie kamień muszę znowu wziąć.
Mhm. Mm. Tak. Coś ciekawego tam było.
A co?
Coś ciekawego, to znaczy... Wiesz, co jest ciekawe? Ta długa, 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 długa wyspa.
Czemu cię tepnąłeś? Tepnąłeś się do mnie?
Nie?
Jakoś tak jakby...
Nie, wlazłem w ciebie po prostu.
Okej. <laughs>
Dobra, wsadzam tutaj panią, pana dy, dynię, który przestał mrugać. W sumie dlaczego miałbym mrugać, skoro jest dynią, no ale dobra. Gdzie idziesz?
Dynie też mają swoje własne życie, Darki też mają swoje uczucia. On się teraz poczuł zraniony przez ciebie. Jak mógł? Ja to miałam łuk i strzał i wszystko.
Hmm. No nie moja wina, że się rozwaliłaś na moście.
A czyja?
No nie moja na pewno.
Oczywiście, że twoja.
Nie moja.
Twoja.
Nie moja.
Twoja.
Nie moja. Kliknąłem tak szybko, jak się dało.
Twoja. <laughs> Ale mi nie powiedziałeś, że Creeper rozwalił most.
Mówiłem, tylko ty popędziłaś już.
Tam już nie ma raczej na, na razie iść chyba.
Uważaj, creeper.
Gdzie?
Tutaj łazi. Cześć, panie creeperze.
Nie wiem gdzie.
Kurde. One ciągle... Uważaj tutaj, bo jest dziura. Tak, nie, żeby nie było, że ci nie mówię o niczym. Tak. Trzeba to naprawić.
Tu też są krowy. No Boże.
No bo one sobie spacerują między wyspami.
Ja się zastanawiam, po co myśmy robili mosty do większości tych wysep? Na przykład do tej.
Nie wiem. Ładnie wyglądało?
Ja bym tam chciała pójść. Tam, gdzie jest to netherowe coś.
Gdzie? A, netherowy ten.
Netherbrick.
Mhm.
A możemy iść, czy nie?
Czekaj. E, to jest tak. Górnik, filozof, wojownik. E, sekretne miejsca. Zbierz. O, dokonaj abordażu na Nethermobil. To jest wojownik e, piąty poziom. Trzeba wcześniej odkryć kryjówkę najlepszego z łowców i zabrać jego hełm.
Mm.
Nie wiem, cokolwiek to znaczy.
A kryjówka, bo ja miałam jakiś hełm. Na przykład nie było na cmentarzu czegoś takiego, że ktoś tam, ktoś tam najlepszy łowca?
Był?
A nie, to będzie cmentarz.
Nie, bo to był cmentarz, a nie kryjówka. No.
Dobra, kończymy. Na dziś tak nie zrobimy nic więcej.
Tak.
To był bardzo bezowocowy odcinek.
No, niestety, ale...
Owocowy, bezowocny.
Yy, no niestety, natomiast to zwalcie na to, że naprawdę długo się nie widzieliśmy i rzadko kiedy mieliśmy ostatnio coś się, coś razem nagrać. I raczej wyszliśmy z sprawy i nie wiedzieliśmy, co, na czym skończyliśmy. No weź do mnie nie przychodź, zombiaku.
Myślałam, że do mnie mówisz, dobra, odsuwam się, nie?
Nie, no, zombiak, zombiak, tak? To mnie zombiak. Do mnie zombiak, kurczę. Tak.
Dark, to był odcinek dziewiąty.
Dziesiąty.
Dziesiąty, przepraszam.
Tak, tak.
<laughs> Ale zorientowana jestem. Dobra, to, to, to na dzisiaj tyle. Czemu ja się dzisiaj tak jąkam?
Ja też.
A, więc na dzisiaj to będzie tyle.
Nie przejmuj się.
Widzimy się w odcinku jedenastym, który nagramy zaraz, a który pojawi się, nie pamiętam twojej rozpiski, Dark, ósmego kwietnia.
ósmego, ósmego kwietnia.
Ten pojawi się dwudziestego piątego
dwudziestego piątego? Moment. Spatrzę.
marca?
Eee, dwudziesty piąty marzec, tak. Ten się, ten się pojawi.
Trochę musicie jeszcze poczekać.
No niestety. Także trzymajcie się i cześć.
No, to to na tyle. Cześć!
Pa.